Witam wszystkich w kolejnym filmiku z okolic mojej miejscowości, czyli Niemczy. Jesteśmy na terenie budowy, a właściwie rewitalizacji linii kolejowej trzysta dziesięć Kobierzyce-Piława Górna. Widok w kierunku wiaduktu, gdzie nieopodal ma powstać właśnie przystanek kolejowy pod nazwą Niemcza Miasto. Jednak prace ruszyły bardzo grubo. Ostatnimi czasy widziałem zdjęcia na Facebooku, gdzie już kładą nowe torowisko w Łagiewnikach. Na razie u nas robią podsypy, jak to widać. O. No nie wchodzę tutaj, ponieważ błoto jest niesam-, niesamowite, także stoję na przejeździe, dawnym przejeździe kolejowym, który już niedługo będzie czynny. Także no, prośby wszystkie modły zostały wysłuchane, że, żeby tędy jednak pociągi jeździły. Także na dzień dzisiejszy stan tej rewitalizacji wygląda tak. Tutaj za, za mną stoi koparka. No dzisiaj jest niedziela, także yy, prac tutaj nie ma, także można śmiało kręcić. Podejdę bliżej. Widok w kierunku Piławy Górnej, gdzie linia się kończy. Na linii sto trzydzieści siedem, czyli podsudeckiej magistrali kolejowej. No i mówię, tak, tutaj wszystko ładnie wyrównują. Nowe torowisko niedługo powinno tutaj też dotrzeć. Chciałem to pokazać jeszcze raz w tą stronę. No cóż, może mówiłem, że nie będę wchodził, bo błoto, ale chcę kawałek podejść, tam jest taka ziemia bardziej wysuszona i pokazać, co, co jest dalej. No i pokazuję, tu jest bardziej ubite, już to błoto minąłem. Tak to wygląda. O, idę sobie spacerkiem. Tu za moimi plecami przejazd. Już w oddali. Tak teren teraz wygląda obecnie. Prace trwają tutaj codziennie. Także, no, jak mówię, niedługo powinny zostać kładzione, ale najpierw tłuczeń, oczywiście, czy kamień. Kamień, który jest już kładziony od, że tak powiem, tam tych mas bitumicznych. No i niedługo też będzie kładziony pewnikiem tutaj. Tak to wygląda. Dalej też trochę błota jest. No dobra. To tyle. Przystanek będzie pewnie zlokalizowany na wysokości Parku Miejskiego, o którym robiłem ostatnio filmik. Nawet dwa filmiki. Także za wiaduktem.
Także cieszy mnie ta informacja, że być może w tym roku, a jak nie to w przyszłym, pociągi na pewno pojadą przez Niemcze. Dobra, to na razie tyle. Do następnego filmiku. Trzymajcie się i cześć.